Siemano wszystkim, z tej strony nie kto inny jak Miigao i witam was na podsumowaniu informacji o rozdziale 5. W dzisiejszym odcinku z tego powodu, że do startu kolejnego rozdziału zostały już równe 2 tygodnie i jesteśmy w ponad połowie obecnego sezonu, podsumuję wam wszystkie dotychczasowe informacje w temacie nowego rozdziału i przedstawię wam również kilka najnowszych informacji o nowej mapie. Zanim jednak przejdziemy do tych informacji, to pamiętajcie, że jestem na wyjeździe, więc zwycięzca z wczoraj pojawi się jutro, a z tego powodu, że nadal tak chętnie wpisujecie kod Kicia w sklepie, dzisiaj do wygrania macie 300 fałdolców w formie prezentu w grze. Żeby wygrać, trzeba zostawić standardową łapeczkę do góry pod tym filmem, suba z dzwonem na kanale i koniecznie kod Kicia w sklepie, tak jak te kozaki w tle, a w komentarzu musicie podać wasz nick z gry, a wyniki konkursu pojawią się na filmie jutro, a teraz przejdźmy już do filmu. No i tak, moi kochani, jak dobrze wszyscy wiecie, OG sezon rozpoczął się dosłownie chwilkę temu, a już jesteśmy w ponad jego połowie i na dzień dzisiejszy jest to coś w okolicy 55%, więc wypadałoby wspomnieć coś o nadchodzącym nowym rozdziale 5. W ostatnich dniach my gracze otrzymaliśmy sporo wycieków w jego temacie i poznaliśmy takie rzeczy jak pierwszy zarys mapy i biomy, nowe przedmioty oraz powracające, nowe skiny karnetu, wszystkie współprace z nagrodami, nowe tryby oraz nowe funkcje. Dzisiaj zbierzemy sobie wszystkie te rzeczy i w pierwszej kolejności zaczniemy sobie od tematu wyspy, ponieważ w jej temacie pojawiły się również nowe informacje i co ciekawe poznaliśmy możliwe lokacje, jakie pojawią się na wyspie, ale o tym zaraz. Dla przypomnienia dla wszystkich, to teraz w tle macie widoczną mapę, która według wszystkich leakerów jest wstępną i co najważniejsze niegotową wyspą nowego rozdziału 5 i moim zdaniem wyspa ta jest naprawdę mega ładna i będzie serio fajna. Na wyspie tej, jak już zdążyliście pewnie zauważyć, nie widać żadnych drzew oraz miejscówek, dlatego wszyscy wspominają, że nie jest ona jeszcze gotowa, lecz w międzyczasie ustaliliśmy, ile mniej więcej może pojawić się tam lokalizacji i naliczyliśmy, że będzie tam ich około 11. Poza tym wszystkim znamy nawet biomy, jakie tam się pojawią i według wstępnych informacji pojawi się tam biom tundry, biom lasu borealnego oraz biom takich, można powiedzieć, lodowych gór, a żeby to było mało, będzie jeszcze biom sakury, czyli ten biom z różowymi drzewami wiśni. Co jednak ciekawe, mapa ta może wydaje wam się, że jest mała i udowodnię wam zaraz, że nie do końca tak jest, ponieważ według informacji od leakerów wyspa kolejnego rozdziału ma być tak samo duża, a nawet i lekko większa od poprzedniej wyspy z rozdziału czwartego. Poprzednia wyspa była, z tego co mi się wydaje, jedną z większych, a na pewno o wiele większych niż ta obecna wyspa z rozdziału pierwszego, więc spokojnie, rozgrywka będzie naprawdę fajna i co ciekawe, moi kochani, poznaliśmy pierwsze nazwy nowych lokalizacji. No i na samym wstępie dodam, że są to tylko nazwy kodowe, co oznacza, że ich nazwy mogą się jeszcze dużo zmienić, ale nie jakoś szczególnie, co zaraz sami zobaczycie i teraz w tle macie widoczną całą listę wszystkich nazw nadchodzących lokalizacji na wyspie. Z nazw, jakie zostały tam wymienione, wiemy, że mają się tam pojawić takie lokacje jak ruiny, nadmorskie miasto, jakiś hotelowiec, kolejne miasto, górska wioska, sad, wiejska wioska, osiedle społeczne czy nawet klub tenisowy i są to wszystkie nazwy kodowe. W rzeczywistości, tak jak wspomniałem wcześniej, mogą się one nazywać inaczej i teraz w tle macie mapę, która pokazuje, gdzie mogą być wszystkie te lokalizacje i dwie, których tutaj brakuje, powinny być w okolicach lewej górnej oraz prawej strony tej wyspy. Co jednak ciekawe, na wyspach Fortnite poza dużymi lokalizacjami znajdują się również punkty orientacyjne, czyli takie małe pojedyncze budowle, małe miejscówki i tak dalej. I ich nazwy kodowe również znamy i pierwszą listę macie teraz na ekranie. Według tej listy mają pojawić się tam takie punkty jak opuszczona willa, lądowisko, kolejne ruiny, kolejna willa, miejsce do wędkowania, miłosna loża, fabryka samochodów wyścigowych, stacja badawcza, młyn wiatrowy, turbiny wiatrowe i jeszcze jacht. Lista ta może wydaje wam się, że jest duża, lecz jest to tylko jedna z dwóch i teraz macie tą drugą i są tutaj takie punkty jak dom na plaży, posiadłość, podwórko, minimarket, ratownictwo górskie, tunel północny i południowy, obóz na szczycie, ruiny słońca oraz jakiś młyn wodny. Tak więc jak widać, wyspa kolejnego rozdziału będzie zawierała ogrom ciekawych oraz nowych miejscówek i sam nie zauważyłem tutaj żadnych lokalizacji, jakie już znajdują się w grze. I teraz zostawmy sobie temat mapy i przejdźmy sobie do kolejnych nowości. Kolejna nowość w temacie nowego rozdziału, o której musimy sobie tutaj wspomnieć, to nic innego jak przedmioty, które mają się tam pojawić, a w tym nawet nowe przedmioty i na samym początku zaczniemy sobie od powracających i ich listę macie teraz w tle. Pierwsza z nich to rakietnica z rozdziału trzeciego, która pozwala wam automatycznie namierzać na pojazdy, co ułatwia trafienie, przekąska pizza, czyli nic innego jak pizza, która nas leczyła, oraz do gry ma wrócić jeszcze lodowy grappler, ten na zdjęciu w tle. Grappler trafi do gry najpewniej z okazji wydarzenia świątecznego, które trafi zaraz po jego starcie i do którego zaraz sobie przejdziemy i poza tym mamy jeszcze jeden świąteczny przedmiot, jaki trafi do gry i będzie to nowy granat robiący lód. Jak sama nazwa wskazuje, granat ten po trafieniu w podłogę będzie tworzył lód, który będzie działał jak zwykła tafla lodu. Będzie miała aż 2500 HP, czyli tyle ile ta lepsza metalowa ściana oraz będzie się topiła, jak będzie zaraz obok ogniska. Kolejna z nowości, o jakiej sobie powiemy, to nic innego jak samo świąteczne wydarzenie i tak, do gry zaraz po starcie nowego rozdziału trafi świąteczne wydarzenie, które wprowadzi do gry darmowe prezenty, specjalne skiny oraz mnóstwo nowości. Jak już sami słyszeliście, do gry trafią nowe przedmioty oraz pewnie wrócą jeszcze jakieś stare i listę możliwych macie w tle, do tego w tle macie jeszcze skiny, jakie pojawią się w sklepie z przedmiotami w tym czasie i te wszystkie rzeczy są wam na pewno bardzo dobrze znane. Was wszystkich na pewno ciekawi temat prezentów i tak, raczej na pewno też się one pojawią, tym bardziej, że ostatnio podobno zostały zaktualizowane dźwięki, lecz temat samego tego eventu omówimy sobie dopiero gdy będzie już bliżej i przejdźmy sobie do kolejnych nowości.
Kolejny temat to skiny karnetu bojowego i ostatnio w internecie pojawiła się ankieta ze skinami, która zawiera skiny, jakie w większości pojawią się w kolejnym rozdziale i pamiętajcie, że będą one trafiały przez kilka nadchodzących sezonów. To właśnie z nich Fortnite często bierze skiny do karnetu bojowego, więc teraz też tak może być, więc niektóre z nich mogą pojawić się w nowym karnecie, a to które z nich się pojawią i czy akurat te się pojawią, dowiemy się dopiero za jakiś czas. Osobiście, jeżeli miałbym typować, jakie skiny są najlepsze, to dałbym te tutaj i pamiętajcie, że duże znaczenie ma tutaj też głos graczy, bo czym więcej głosów na skina, tym szybciej trafia i temat skinów sobie pozostawmy, bo przed nami sporo nowości. Tym razem są to dwa wielkie tryby, jakie mają trafić do gry i jeden z pierwszych to nic innego jak otwarty świat, czyli tryb, w którym gracze robią totalnie co chcą i zapisują się postępy, lecz tutaj mamy mało informacji i wiemy tylko, że coś takiego ma się pojawić. Więcej szczegółów mamy w temacie trybu wyścigowego i według najnowszych informacji wiemy, że do gry ma trafić tryb wyścigowy, w którym gracze otrzymają od Fortnite'a garaże do modyfikacji pojazdów, osobne lobby, zadania i nawet jakiś karnecik. Tak więc tryb ten będzie mega wielki i jego temat jest pewny akurat w 100%, ponieważ zaraz po starcie nowego sezonu do gry ma trafić małe wydarzenie o nazwie Fortnite Rocket Racing i będą to nagrody z ponownej współpracy z grą Rocket League. Nagrody te mają pojawić się już 8 grudnia, zaraz po starcie sezonu, tak więc tryb ten musi raczej wcześniej trafić do gry i ja osobiście najbardziej czekam na pojawienie się garaży do modyfikacji pojazdów, bo chciałbym zobaczyć, jak to wygląda. W ostatnich dniach otrzymaliśmy również informacje na temat współprac, jakie trafią do gry wraz z jego startem i jedną z pierwszych, jaka ma trafić już 7 grudnia, to współpraca z LEGO, ponieważ tego dnia mają pojawić się podobno nagrody z LEGO. Temat ten podał leaker Hypex i w samej współpracy pojawią się jeszcze takie rzeczy jak funkcja cyfrowy bliźniak, modele LEGO do kreatywnego, specjalny wielki tryb LEGO z losowo generowanym światem, czy nawet skiny LEGO, które będą na tym trybie. Kolejna z rzeczy, jaka trafi do gry w tym samym czasie, to przykładowo Fortnite Festival, ponieważ według Hypexa 9 grudnia o 15 mają zostać udostępnione nagrody za te wydarzenie i obecnie nie wiadomo, czy będzie to jakiś koncert, czy coś innego. Ważne w tym wszystkim jest to, że pojawią się jakieś nagrody i zobaczymy, za co w ogóle one będą, lecz i tak w kolejnym sezonie pojawi się koncert, ponieważ Fortnite dał znać, że jednym z kolejnych wydarzeń, a kolejne będzie w rozdziale 5, będzie właśnie koncert. No i na sam koniec filmu pamiętajcie o tym, żeby zostawić łapeczkę do góry, o ile w ogóle wam się spodobał. Pamiętajcie o subiku z dzwoneczkiem, to nie przegapicie kolejnych tak kozackich filmów i live'ów. No i pamiętajcie o kodziku Kicia w sklepie, tak jak te kozaki na początku i widzimy się już dzisiaj na live'ie o godzinie 19 i jutro na filmie po południu. Yo!